Witam serdecznie, kochani. Z tej strony Dawid z kanału Prowadzi mnie Bóg. Moi drodzy, stało się. U S A posiłkuje Izrael, atakując Iran. No jest to moim zdaniem, nie tylko moim, jest to niebagatela bardzo wielkie zagrożenie. Jest to punkt zapalny pod rozlewającą się, w ogóle roztaczającą już trzecią wojnę światową. Otóż, moi drodzy, chciałbym Wam przedstawić mm, list. List pewnego masona, masona trzydziestego trzeciego stopnia, Alberta Pike'a. Oczywiście przez pewne osoby może nie być brane to na serio, co w nim pisze. Dla jednych mogą to być bzdury, no ale hmm, w kręgach teoretyków spiskowych, no, mówi się o tym pewnie, że coś w tym jest. Mówiąc, moi drodzy, szczerze, coś bardzo dużego w tym jest. A w obecnej chwili to treść tego listu, wizja trzeciej wo- wojny spełnia się dosłownie ząb w ząb, słowo w słowo. Tym razem otworzę telefon, zlinkuję Wam to, wystawię Wam link, to jest link mm, ze strony inter- internetowej Wolne Medianet. Plan trzeciej wojny światowej, który brzmi tak. Oczywiście on napisał plan trzech wojen światowych. Pier- pierwsze dwie, jak sobie przeczytacie, bo jest opis obszerny, no zgadzały się. Powstał ten plan dokładnie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. Był znany plan trzech wojen światowych. Jedna z kopii znajdowała się przez pewien okres w londyńskim muzeum. Sekrety owych knowań wyjawił w swojej książce kar- kardynał Chile Carlo Rodriguez, The Mystery of Freemasonry. Sekrety masonów ujawnione. Książka ta została wydana po raz pierwszy w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym i nadal jest dostępna w sprzedaży. No ale wracając, pomijając cele pierwszej i drugiej wojny, skupmy się na tym, co pisze w, o trzeciej. Trzecia wojna światowa musi się rozpocząć od przewagi różnic spowodowanych przez agentury iluminatów pomiędzy politycznymi syjonistami oraz li- liderami świata islamu. Owa wojna musi być prowadzona w taki sposób, że islam, islamski świat arabski oraz polityczny syjonizm wzajemnie się zniszczą.
W tym samym czasie inne państwa, ponownie podzielone w tej kwestii, będą powstrzymywane do punktu kompletnego wyczerpania fizycznego, moralnego, duchowego oraz ekonomicznego. Wypuścimy nihilistów oraz ateistów oraz sprowokujemy niezwykły socjalny kataklizm, który w całym tym horrorze wykaże jasno i dobitnie narody efekty absolutnego ateizmu, pochodzon-, y, przepraszam, pochodzenie zdziczenia i najbardziej krwawe orgie. Wtedy na każdym miejscu, wszędzie, obywatele zmuszeni do własnej obrony przed mniejszością rewolucjonistów będą eksterminować owych niszczycieli cywilizacji, a masy pozbawione iluzji wobec chrześcijaństwa, którego boskie duchy formułujące chrześcijaństwo bez kompasu oraz kierunku, pożądających ideałów, ale bez wiedzy, gdzie umieścić swoje oddanie i adorację, otrzymają rzeczywiste światło poprzez uniwersalną manifestację czystej doktryny Lucyfera, wystawionej w końcu na publiczny widok. To wyjawienie spowoduje w rezultacie generalny reakcyjny ruch, po którym nastąpi zniszczenie chrześcijaństwa oraz ateizmu, obydwu zwyciężonych oraz zniszczonych w tym samym czasie. Oczywiście wiemy też, że, moi drodzy, szatan nieumiejętnie kopiuje Boga. I on ma też swoje tam jakieś proroctwa, swoje plany, swoich ludzi, którym to przekazuje. Oczywiście, jak najbardziej tak. Są lu-, ludzie, którzy jak najbardziej wierzą w prawdziwość tego listu. Są tacy, którzy wybiórczo sobie to traktują. Ach, ta część jest poprawna, a ta część nie jest poprawna. No ale moi drodzy, skupmy się na tym, co pisze. Chodzi o to, że musi, właśnie jest konflikt Iran-Izrael. Wiemy, że Iran, czyli wspomniany tutaj mm, islamski świat arabski, islam, moi drodzy, no, islamizacja Iranu miała miejsce poprzez rewolucję islamską, bodajże chyba w, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, gdzie Iran został po prostu zislamizowany. I wiemy, że Izrael, Żydzi niby, chodzi tak naprawdę o syjonistów. Tam króluje syjonizm. Oczywiście my, mylnie albo wprowa-, wprowadzając w błąd, posługują się tak zwaną gwiazdą Dawida. Dlaczego błędnie? Dlatego, że to nie jest tak naprawdę gwiazda Dawida, o jakiej się mówi, że jest, ale jest to gwiazda Remfana. I poczytajcie sobie też to, znajdźcie troszeczkę tego czasu, aby dojść do sprawy sami, bo do tego się da dojść. To jest gwiazda bożka Remfana. Syjoniści tak naprawdę wielbią i czczą Lucyfera.
A dla-, dlaczego w ogóle U S A wspiera, wspiera Izrael? Dlatego, że Żydzi są i tu, i tutaj. Dlatego po prostu oni się będą wspierać siebie. Dlatego U S A, wiadomo, że mają tam swoje interesy i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj mówię to bardzo ogólnie. Ogólnie, dlatego, że naprawdę pokrywa się to z tym planem trzeciej wojny światowej. To się być, a raczej na pewno może się rozlać nie tylko na pobliskie tam tereny, ale może <laughs> możemy my odczuć dokładnie skutki tego tutaj. No i na, na, na razie się mówi tam o cenach ropy, no i tak dalej, i tak dalej. No ale <laughs> słuchajcie, konflikt, moi drodzy, przeniesie się na ziemię europejskie też. Poczekajcie, póki co jest cicho o Putinie, ale przesuwa się pewnie suk-, sukcesyjnie powoli do prz-, przodu, więc teraz jeszcze będą głosy ludzi, którzy będą mówić, że ale do Polski, po co on ma do Polski? Co on tu ma w tej Polsce, moi drodzy? Tutaj nie chodzi o to, co ma, czy ma interesy w Polsce, czy nie ma. Czy ma po coś tutaj wpaść, czy też nie. Tutaj chodzi o to, kochani moi, że coraz więcej słyszy się o tych wojnach, wojennych wieściach, moi drodzy. Otwórzmy sobie znowu, w ogóle polecam cały rozdział dwudziesty czwarty Ewangelii Mateusza. Przypominam, że dotyczy on obecnie owych czasów też. I tutaj otwórzmy sobie na dwudziestym czwartym rozdziale, ale w wersetach od szóstego, powiedzmy, że do dwunastego. Potem usłyszycie o wojnach i wieści wojenne. Baczcie, abyście się nie trwożyli, bo musi się to stać. To jeszcze, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu. I będzie głód i mór, a miejscami trzęsienia ziemi. Ale to wszystko dopiero początek boleści. Wtedy wydawać was będą na udrękę i zabijać was będą. I wszystkie narody pałać będą nienawiścią do was dla imienia mego. I wówczas wielu się zgorszy i nawzajem wydawać się będą. I nawzajem nienawidzić, i powstanie wielu fałszywych proroków i zwiodą wielu. A ponieważ bezprawie się rozmnoży, przeto miłość wielu oziębnie. Swoją drogą, wyborcy Trumpa, którzy widzieli w nim Zbawiciela świata, tak, już pomału został namaszczony, tam chyba jego podobizna była zestawiona równolegle z podobizną Cyrusa Wiel- Wielkiego na jakichś monetach wybitych. No moi drodzy, to jest porażka. Wielki zbawca Trump, który miał zaprowadzić pokój, ten się wtrąca w następne inne. Dlatego, no moi drodzy, powrócimy jeszcze raz do wersetów, ale tym razem, dlaczego jeszcze raz? Bo czytaliśmy oczywiście na filmach wstecz, ale przypomnijmy sobie Księga Jeremiasza, siedemnasty rozdział, werset siódmy. Nie, przepraszam, pio, piąty, tak, tak jest. Tak mówi Pan. Przeklęty mąż, który na człowieku polega i z ciała czyni swoje poparcie, a od Pana odwraca się jego serce. Obojętnie kogo wybierzecie, czy na prezydenta, czy na jakiś rząd. Będą ludzie tylko. My nie mamy w ludziach mieć nadziei, bo pokazują nam na przestrzeni dekad, wieków, że tak naprawdę to nie dość, że nic nie daje, to tylko co jakiś czas widzimy konflikty, wojny i tak dalej, i tak dalej. Choć teraz jest to czas bardzo groźny, gdyż naprawdę są to bóle porodowe, jeszcze mniejsze, które poprzedzają powtórne przyjście naszego Króla, naszego Pana. I tak naprawdę polecam, abyście przyjrzeli się temu, co pisze właśnie w tym planie trzech wojen i tym samym tej trzeciej. Wypuścimy nihilistów oraz ateistów oraz prowokujemy niezwykły socjalny kataklizm. Moi drodzy, tych obcokrajowców, te mieszanie kultur, islamizacja Europy, to też po coś jest. Oni nie są tak wpuszczani, żeby, żeby tak sobie to było. W tym jest jakiś cel, jakiś plan. No ale tutaj zbyt dużo nie można mówić, bo oczywiście momentalnie się otwiera wśród ludzi instynkt, instynktownie, albo raczej zaszczepiony taki instynkt wręcz, teorie spiskowe. No moi drodzy, no, o pandemii mówiliśmy też, że to był fake. Wtedy się z nas śmiali. Teraz jakoś, że uwierzyli w to sami, no to teraz znowu się mówi, że okej, plan trzech wojen, było to przepowiedziane już w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, to kurczę, jak to możliwe? To oni planują akcję na, na, nawet na wieki do przodu? To rzeczywiście, że tak, kochani. Każdy, kto się zapozna ze Słowem Bożym, zainteresuje się tym bardziej otwarcie, też Bóg otworzy mu oczy, to wie, że ogólnie panuje jeden wielki spisek na świecie, spisek przeciwko Bogu.
Oczywiście są tacy, którzy uważają, że Boga nie ma. Przecież jak to możliwe, przecież Boga nie ma. Wzięliśmy się od małpa, a Boga nie ma. No, no nie, no to tak nie jest. I Bóg nie dość, że jest, to jeszcze kieruje tym wszystkim i tymi wydarzeniami ostatnimi też. Bóg jest Bogiem suwerennym. Dlatego my, którzy wierzymy Mu, którzy ufamy Mu, my nie boimy się, bo wiemy, co nadchodzi. Kto ma Boga naprawdę w sercu, ten się nie boi. Oczywiście powracając do tego planu masona, jak najbardziej masoneria jest, istnieje. Loże masońskie, naprawdę gałęzie masonów wyrządziły i wyrządzają wiele szkód, wojen, co jest to oczywiście wiadome i to nie od dzisiaj już. Chociaż dla innych jeszcze, którzy naprawdę żyją tym światem i w tym świecie, to może być w zakresie takich spisków jeszcze jak to masoni, którzy władają tutaj, rozgrywają na tej planszy pionki, narody i tak dalej, i tak dalej. Tak jest, ale to wszystko i tak czy owak jest kontrolowane przez Boga. Szatan zresztą doskonale wie, że zostało mu już niewiele czasu. On sobie zdaje z tego sprawę, że przegra. Jemu tak naprawdę o co chodzi, to o to, żeby jak najwięcej dusz pociągnąć za sobą. Czysta doktryna Lucyfera wystawiona w końcu na publiczny widok. Ja myślę, że tutaj raczej chodzi chyba o ukazanie się Antychrysta. Antychrysta, którego tożsamość też myślę, że lada rok się pozna, bo to wszystko zaczyna przyspieszać. Widzimy to na własne oczy. Cieszy mnie też naprawdę, że niektórzy ludzie się budzą, przychodzą do Boga i oczywiście są skłonni w to wszystko uwierzyć. Tu naprawdę chodzi o przyszłość, wieczną przyszłość wielu, wielu ludzi. Czym więcej sobie zda z tego sprawę i do Boga przyjdzie, tym więcej uratuje życie swoje. A to, czy stracimy te nasze ziemskie tutaj, to tak naprawdę znaczenia większego, moi drodzy, nie ma. Nie ma. Ateiści i chrześcijaństwo. Ateizm i chrześcijaństwo. Zniszczenie chrześcijaństwa oraz ateizmu obydwu zwyciężonych oraz zniszczonych w tym samym czasie. Już myślę, że ta część się nie spe- spełni, gdyż częściowo ten plan może się pokrywać i to się dzieje. Zwłaszcza chodzi o konflikt Izrael-Iran. To jest idealnie kompatybilne z tym. Ale moi drodzy, my nie, zapom- nie zapominajmy, że ponad jakieś masońskie plany wizje ich, mamy Słowo Boże, które jest ponad nimi, które jest ponad nimi i choć chociażby nie wiem, jak oni się starali, główkowali, nie są w stanie nic nam zaszkodzić. Na tyle, na ile zostaną, zostanie im dozwolone wyrządzić tego zła, tyle będą mogli go wyrządzić, ponieważ wielki ucisk i wojna nastanie. Jak to, jak to ostatnio jeden z braci powiedział, że ta wojna się chyba naprawdę przyda, bo naprawdę wtedy by się jeszcze większa część ludzi obudziła i przyszła do Boga. Bo to, co się naprawdę dzieje na ziemi, no to ta mentalność dzisiejsza ludzi. Przytoczę jeszcze jeden przykład. Oglądałem ostatnio ciekawy live brata, który zadając pytanie, czytając odpowiedzi na pytanie, które brzmiało, kogo uratowałbyś w obliczu zagrożenia? Czy swojego małego pieska, czy obce małe dziecko? No moi drodzy, zdecydowana większość tak naprawdę, <laughs> czy się to wydaje komuś śmieszne, czy nie, odpo- odpowiadała, że uratowałaby życie swojego pieska. No to już jest, to już jest, jak my jesteśmy rangą nad zwierzętami, to oni już wywyższają zwierzęta, w tym przypadku psy, ponad życie ludzkie, moi drodzy. To już jest duch antychrysta. To już jest naprawdę duch antychrysta. To są ludzie pod, pod działaniem ducha antychrysta. Tylko sobie faktycznie nie zdają z tego sprawy. Popatrzmy się, co się dzieje w tym całym ruchu L G B T, jak to pożera ludzkość. Jak to jest niczym wrzód, niczym nowotwór, niczym jakiś rak. Grzech się tak rozplenił naprawdę, że jeżeli Bóg nie zainterweniuje, to cała ludzkość, jejku, chyba zginie wręcz. Konflikt, trzecia wojna rozpocznie się. Rozpocznie się i obejmie ona ziemię na Europie, w Europie. To jest fakt. I to wierzą w to nie tylko ci, którzy idą na drodze z Bogiem, ale wiedzą o tym również finansiści, ekonomiści, ludzie wysoko postawieni. Oni też wiedzą, co nadchodzi. Sam słuchałem nagrań takich ludzi jak chociażby to Roberta chyba Hedy na kanale Jana Pińskiego. Jak nie zapomnę, to wystawię wam ten link. Oni mówią oficjalnie już, że tak samo tu w Europie i na ziemiach polskich będzie konflikt. Jest to nieuchronne.
Będzie to część wielkiego ucisku. Część wielkiego ucisku, gdzie naprawdę jeszcze wiele ludzi wypierze swoje szaty. Gdzie jeszcze będą mieli ten czas, by to już będzie naprawdę ostatni dzwonek, by nawrócić się i przyjść do Boga, bo chodzi tu o życie wieczne, gdzie je spędzisz. Czy w chwale Boga? Żyjąc naprawdę bez tego otaczającego nas zła, które obecnie jest, czy w jeziorze ognistym, gdzie Boga nie będzie, gdzie będzie wieczna męka. To już żarty nie są. Zobaczcie, to się zaczęło już od roku dwa tysiące dwudziestego i się rozwija. Tylko jak nie pandemie, to wojny. Być może pa-, pandemie może znowu będą, bo wiemy, że oni już wiedzą, jak to przeszło. To przejdzie to drugi raz. Dadzą tylko po prostu od tego chwilę odetchnąć ludziom, ale nie od wszystkiego, bo dając od pandemii odetchnąć, to znowu rozlewa się wojna. No, przyszło nam żyć naprawdę w tych czasach. Czym więcej osób to do siebie dopuści, moi drodzy, tym więcej się opamięta. Przyjdzie do naszego Boga i uratuje się. Wierzcie mi naprawdę, że ja i wielu mi podobnych ludzi wie, że mając Boga w sercu się nie boimy, bo wiemy, że to musi się stać. Choć może się to wydawać kontrowersyjne, co powiem teraz, to mnie to nawet cieszy, że to się dzieje. <laughs> Mnie to cieszy, bo wiemy już naprawdę, że przyjście naszego Pana jest bliskie. Bardzo bliskie. I ja nie mówię tu o dziesięcioleciach. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Znacznie wcześniej. Znacznie wcześniej. Obserwujmy, co się dzieje. Wiemy, że ci sataniści mogą mieć swoje tam proroctwa, oczywiście, mogą mieć swoje wizje i tak dalej, ale my mamy Boga. My mamy też Boga, który daje odpowiednio niektórym ludziom sny, widzenia i sny. Sam dostawałem takie sny, dlatego wiem, że to też i u nas będzie miało miejsce. Dlatego jestem, dlatego, że sam tego doświadczyłem, tym, dlatego wierzę w inne, prze, prze, przepraszam, wierzę w opowieści, opowieści, w sensie zeznania innych świadków, braci czy sióstr w wierze, którzy również dostawali te sny. Bo to się wszystko zaczyna dziać, moi drodzy. Po prostu nadchodzi nasz król. I będzie to okupowane naprawdę ciężkimi czasami, które są wspomniane jak najbardziej w dwudziestym czwartym rozdziale Ewangelii Mateusza, ale i w objawieniu Jana, bo czy ktoś chce, czy nie, żyjemy na kartach objawienia według Jana, Apokalipsy. Piękne czasy idą. Nasz król wraca. Kiedyś też przyszedł, nie poznali go, zamo- zamordowali go.
I Bóg wiedział doskonale, że tak się stanie, że tak się ma stać, po to, aby została przelana niewinna krew za nasze grzechy. I to się stało. Jestem pewny, że gdyby szatan doskonale znał ten plan, to by nie dopuścił, by zamordowali Chrystusa. Dlatego, bo nie dopełniłoby się to, nie dokonałoby się to. I bylibyśmy dalej pod, powiedzmy, klątwą. No ale to się stało i dziękujemy za to naszemu Bogu, ponieważ tak nas ukochał. Moi drodzy, no dzieje się coraz to więcej i będzie się działo jeszcze coraz to więcej z roku na rok, aż się to wszystko rozleje, przybliży się do nas i my będziemy tego świadkami. To iście piękny czas. Kto ma Boga w sercu, ten wie doskonale, o co chodzi. Ten wie doskonale, że ten czas musi nastać. Jeżeli Jezus mówi poprzez słowa Pisma Świętego, że mamy uważać, że mamy się nie bać, nie trwożyć, bo to wszystko się musi stać. Czyli stanie się to i jeszcze więcej. I jeszcze więcej. Dlatego my przygotowujemy się na to. My nie przygotowujemy się na to, jak to na przykład robią jacyś prepersi, budując jakieś bunkry, schrony, gromadzenie palet żywności, wody. To tak naprawdę nie da na nic. Kupią sobie jakiś tylko okres czasu, a i tak na nic się to zda. Kiedyś w poprzednich, w jednym z poprzednich nagrań mówiłem o tym, że ludzie najbogatsi kupują sobie przecież, bu- budują sobie podziemne bunkry. O tym się mówiło nawet w takich pismach jak Forbes albo innych, że budują sobie podziemne wręcz miasta. Bo wiedzą, że się coś będzie dziać. Bo wiedzą, że coś się będzie dziać. Oni doskonale wiedzą. Oni, oni, oni wierzą nawet w Biblię bardziej jak większość chrześcijan chyba. My sobie zdają z tego sprawę, co się będzie dziać, co też pisze w Słowie Bożym, że będą uciekali się do, ja, do jaskiń, będą się kryć. Przed gniewem baranka będą mówić do tych skał: padnijcie na nas, padnijcie na nas, bo któż może się ostać przed tym wielkim dniem? Nikt się nie ostanie. Żadne podziemne bunkry ani miasta. Ten czas jest bardzo bliski. My nie boimy się. My nie boimy się, bo wiemy, że to się musi stać i to się stanie. Jeśli ktokolwiek jeszcze tam się będzie łudził, warto jest czasami naprawdę oglądać mm, wypowiedzi, przepraszam, oglądać kanały, czytać wypowiedzi internautów też, ale oglądać kanały, które nagrywają o tych postępujących się, eskalujących konfliktach i czytać też wypowiedzi właśnie internautów, bo tam właśnie przedstawiają to i pokazują nam w takim świetle, co się naprawdę dzieje.
I niektórzy jeszcze mówią, że to się ustabilizuje, że to przejdzie, minie, tylko my nie ingerujmy w to, nie angażujmy się w to. To nas jeszcze to jakąś, jakimś cudem nas to ominie, moi drodzy. To są takie złudne nadzieje też pokładane w działaniach innych ludzi. My czytaliśmy, że my nie mamy pokładać nadziei w ludzkości, ani w, w człowieku w ogóle. Tylko w naszym Bogu. To w Nim, kto pokłada nadzieję, ten będzie bezpieczny. Nawet jeżeli będzie musiał przejść przez ten ucisk, to i tak będzie bezpieczny. Jeszcze raz powtarzam, tu nie chodzi o, nasz, o, o tą naszą przyszłość, naszego jakże krótkiego życia. Raptem siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat, dziewięćdziesiąt. Jeżeli pobłogosławi Bóg, to i nawet może sto. Tu chodzi o życie wieczne, które będzie trwało znacznie dłużej, znacznie dłużej. Tym bardziej powinno to dotrzeć do ludzkości, jak bardzo ważny nadchodzi czas. My nie boimy się, my mamy Boga w sercu. Tylko po prostu oswajamy się z tym. My oswajamy się z tym. Poprzez Słowo Boże wiemy, że to się wszystko musi stać. Dlatego wśród, wśród braci i sióstr w wierze nie będzie czegoś takiego jak ogromny dysonans poznawczy, który będzie miał miejsce i doświadczy go wielu ludzi, którzy nie wierzą ani w Boga, nie idą na drodze z Bogiem, czyli idą na drodze z szatanem, ponieważ są tylko dwie drogi, jak mówiliśmy też w odcinkach wcześniej. Dobra i zła, nie ma innej drogi. Są tylko dwie. Nie ma innej drogi. Dlatego dla tych, którzy idą na drodze z Bogiem, z Panem naszym, my nie boimy się, moi drodzy, bo nasz obrońca jest ponad tym wszystkim, co się dzieje. Jest nad nami, nad naszymi głowami. Dlatego też, co by się nie działo, my zwyciężymy. Przekazujmy sobie tylko te pewne prawdy dalej. Szerzmy Ewangelię. Kto jak może. Są tacy, którzy chodzą po ulicy i normalnie ostrzegają, że to się zaczyna dziać. Są tacy, którzy nagrywają materiały na portalach społecznościowych, publikują je. Kto jak może, przekazujmy sobie to, bo czas jest naprawdę bliski. A to, że my żyjemy według dwóch najważniejszych przykazań, czyli o traktowaniu naszego Boga, o tym, jak mamy Go traktować, a drugie brzmi o tym, że bliźniego swego mamy miłować jak siebie samego. Nawet jeżeli ma się to manifestować poprzez przekazywanie prawdy. Czy zostaniemy wyśmiani, czy będą z nas kpić, nieważne. To, co mamy przekazać, przekazujemy dalej.
Ten, kto uwierzy, uwierzy i uratuje siebie. Ten, kto nie uwierzy, no ciężka jego przyszłość będzie, moi drodzy. Jeszcze raz powtarzam, nie bójmy się, trwajmy w naszym Panu, On naszym, On naszym fundamentem, naszą skałą. Z Nim nic nam nie grozi, a nawet dla osób bardziej świadomych wyciągnie nas stąd i oszczędzi, oszczędzi nasze oczy, by nie ujrzały tego, co się będzie działo podczas wielkiego ucisku. I za to dziękujemy Ci, nasz Panie. Tobie niech będą dzięki. Dziękuję, jeśli dotrwałeś do końca, jeżeli uważasz, że te słowa okazały się przydatne, pomocne, podziel się tym materiałem z kimś innym, udostępniajmy to, zostaw łapkę w górę, kciuk w górę, komentarz dla zasięgu, subskrybuj kanał. Obserwujmy, co się dzieje, a przede wszystkim, moi drodzy, czuwajmy. Potrzeba czujności, bo bliski jest ten dzień i żeby nas Bóg zastał czuwającymi, czego życzę Wam i sobie. Z Bogiem. Cześć.